Kątem historycznym, bardzo mocno idziemy historycznie, okres międzywojenny i druga połowa XIX wieku, no to Warszawa słynęła z dobrych winiarni. Krakowskie Przedmieście czy rynek Starego Miasta, no to te kazamaty z winiarniami, to one miały po 20-30 metrów. Można czasami, jak się uśmiechnąć do menadżerów Fukiera, może pokażą. Tam był unikatowy mikroklimat i to jest fantastyczne, że te wina niekiedy miały po 200-300 lat. Najstarsze wino sprzedawane w 1933 roku u Fukiera to wino z 1604 roku, drodzy Państwo. Według historyków, którzy siedzą w temacie winnym, byłoby to najstarsze wino w ogóle sprzedawane wówczas w Europie, jak nie na świecie. 1606 rok kosztowało 450 zł w 1933 roku, czyli dobre trzy wypłaty, średnio trzy wypłaty. 450 zł za wino. Czy to wino było dobre? Ciężko powiedzieć, na pewno jakbyście wina próbowali, byli specjalni fachmistrzowie od tego.
Dzisiaj że 12 tysięcy to jest.
Jak nie więcej, ale myślę, że na aukcji to suma i cyfra byłaby bardzo duża. I w latach, pod koniec lat 30., jakby, jak są wspomnienia tych pracowników, to tak, my w ogóle nie wiedzieliśmy, jakie tam są wina. Tam było tyle win, tyle tokajów, że niektóre te piwnice miały po 15-20 tysięcy butelek, drodzy Państwo. I po prostu o tych winach się zapominało. Ja mam napisane w książce takie zdanie, że o tych najstarszych winach pamiętał tylko Bóg czasu, czyli Chronos, i w każdego Sylwestra wypijał sobie tak zwaną kapkę najlepszego polskiego miodu. Simon Istecki z krakowskiego przedmieścia miał wina, przepraszam, miody pitne z drugiej połowy na przykład XVIII wieku. One były w sprzedaży, to był 1782. Co było ciekawe, ówcześni właściciele restauracji, gastronomowie, wiedzieli, że muszą państwa czymś przyciągnąć, czyli najlepszej jakości produktami, czyli winami głównie. I oni po te wina jeździli osobiście, oni sprawdzali, jak te wina się robi, jeździli do Francji, do Włoch, jeździli do Węgier, sprawdzali, jak te wina się robi. Oni próbowali i był patent. Nie kupowano przeważnie butelek win, kupowano beczki. Te beczki były dostarczane do Warszawy, wtaczane do tej piwnicy, one sobie trochę odstały i później były przelewane do własnych butelek. Fantastyczny patent na biznes. Po co komuś jeszcze dodatkowo płacić za dystrybucję? Już wtedy tak myślano. Jak możemy zrobić na własne? Butelki mamy. Są zdjęcia, gdzie są pokazane, gdzie panie czyszczą butelki, etykieta Simon Istecki. Najsłynniejszym produktem Simona Isteckiego była Starka, czyli wódka starzona, która była robiona w Piotrkowie Trybunalskim. Na chwilę obecną nie mamy Starek. Ostatnie Starki upadły wraz z Polmosem ze Szczecina, ale niezwykle popularne wódki starzone w beczkach, czyli w takich beczkach, jak Państwu mówiłem, w beczkach głównie po czerwonym winie, po białym winie, 36 miesięcy, 24 miesiące. One otrzymują charakter beczki i tego alkoholu, który był wcześniej.
Siedzimy
Ale w latach 30. został napisany wiersz o Mandarin Gingerze. Naprawdę. Jeżeli dacie mi chwilę, jak sobie zaczniecie rozmawiać, ja go znajdę, bo mam taką grafikę i wam go przeczytam, ale jak najbardziej był to najpopularniejszy likier. Praktycznie we wszystkich kartach menu, które ja znam, a uwierzcie mi, że trochę tych kart widziałem, a że jest ich 60 zachowanych, to mandarin się pojawia jako najprzedniejszy likier deserowy, mandarin ginger.
W drinkach był wykorzystywany? Czy nie znalazłeś żadnych zapisów?
Powiem tak, w przepisach, które ja znam, a widziałem ich chyba najwięcej w Polsce, gdyż to jest drugi mój konik, czyli historia polskiego barmaństwa. Mam w kolekcji dwa przedwojenne poradniki barmańskie z 30 roku i 29. Mandarin się nie pojawia. Ale to są dwa źródła. Jestem świadomy tego, że polscy barmani, którzy wówczas byli nazywani mikserami, byli tak kreatywni, że na 100% jako likier owocowy był używany. To bez dwóch zdań. Tylko nie ma tego, nie mamy w żaden sposób, nie ma tego nawet na zdjęciach. Niestety Piotr akurat też zbiera trochę antyków i źródeł stricte takich jest bardzo mało, żeby w ogóle był bar, jakiś barman, alkohole, tylko te co na półkach. Niestety polskie alkohole konkurowały z alkoholami europejskimi, światowymi. I jak panowie by chcieli, to by się napili tak zwanego Johnny'ego Walkera Wędrowyczka już w latach 30., bo ten był sprowadzany nawet w butelkach 3-litrowych do Polski. Wszystko było, bo Polska była naprawdę rozwijającym się krajem, a elita, to warto wiedzieć, że do wyjścia do restauracji pierwszej klasy mogła sobie pozwolić naprawdę ułamek społeczeństwa. To była bieda w Polsce straszna i to głównie na wschodzie, ale elita się dobrze bawiła, szampan się lał naprawdę strumieniami, nawet w kryzysie gospodarczym lał się strumieniami.